Witam ponownie w Zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. Pomiędzy nagraniami przeszedłem parę razy na Free Battle, właściwie to dwa razy. I Darki dostał dwa nowe poziomy, co pozwoliło mi na sfuzjowanie paru demonów takich jak Arioch, czy Norn, czy zapasowa Hekate. Mam też Jaksę z nowych demonów, więc jest wszystko w porządku. Właściwie to nie wiem, czy Norn i Jaksy po prostu nie kupiłem. Wiem, że Jaksę chyba kupiłem tylko. Ale tak czy siak, skrakowałem też parę skilli, między innymi Phys Drain. To jest chyba najważniejsze, co skrakowałem. Co tu jeszcze mam? Na pewno jakiś Phys... A tak, Phys Repel chyba skrakowałem. Czy ktokolwiek może? szesnaście szesnaście... Nie, nikt nie może. No niestety. Przy okazji skrakowałem tam bodajże Maziodyne i Mazandyne. Nic, nic nadzwyczajnego. Przy okazji też mam zapasową Hekatę, to nie jest Hekatę, którą miałem. Hekatę mi się przyda do fuzji, ale dopiero na następnym poziomie. Ale cóż, polowanie na devy. Kolejny ołtarz i mamy tutaj Zouczu. Zouczu otoczonego jaksami. Tak, to my pokonaliśmy Bishamona. I cóż, walka z kolejnymi dwoma dewami, bo to jest y, atak z obu stron. Jej. Hehehe. Ej, przynajmniej nie będziemy musieli zużywać kolejnych pół godziny na kolejną misję. Tak, to przy okazji chciałbym tutaj Aizen zamienić na Elek. Elegance, bo niestety Maziodyne masz za mało agility. O, to takie smutne. Ale tak. Pozycje będą takie, że ty idziesz tutaj razem z Mari, a wy obaj idziecie tutaj. Ponieważ Zouczu jest podatny na Force, a Ku... Kumoku, Kumoku jest podatny na Elekt. I tak, tutaj wchodzi Tetrakan. Tetrakan jest moją znienawidzoną. Nie miałem Mazandyne? Okej. A, ty masz Force Repel. A, du, du, du. Ej, to ty Force Repel w takim razie musisz skrakować. E, a Tetrakan? No, Tetrakan ty skrakuj. Tetrakan robi to, że jeśli zostanie rzucony, to jednorazowo odbija każdy atak fizyczny na całą drużynę. Taki shield all, tylko że odbija fizyczne raz. A, i nauczony, nauczony tym, że jeśli użyję Deathbound, to prawdopodobnie się zabije o rank D, bo oczywiście nie uderzy w Kulebrę, to po prostu Kulebrę zaatakuje. A ty w sumie też zaatakuj Kulebrę.
O wow! Wow! Ta, a ta... Tysiąc! Select Dance'a? What the fuck? Ups. No niestety Kumoku nie był zbyt e, potężny. Tak, przy okazji jeszcze jeden punkt Vitality, bo bodajże do tego, co potrzebuję, potrzebuję piętnastu? Tak mi się wydaje. To było Anti-All albo Victory Cry, które potrzebuję. Któreś z tych. A przy okazji Rangda. W sumie równie dobrze mogę się expić na demonach teraz. Mając nadzieję, że Ziodyne. Nie użyłem Aggravate, prawda? Au. Good luck. Nie zawiedź mnie. Good luck? Kresnik. A. Okej. Okej. Może być. Ej, nie będę narzekał. Czemu nie? Ach. I teraz mam nadzieję, że to zadziała tak dobrze, jak tylko mógł, jak tylko potrafi. Przy okazji Agares ma Drain Fizz. To nigdy nie jest dobre. A Force Dance. Ziodyne, I guess? A ty zaatakuj Kulabra? Czy on użył Tetrakanu? Chyba użył Tetrakanu. Au. A wiecie co, użyję Maragnida... Maragidaj, nie Maragnidaj. Jeju, naucz się mówić. Bzit. Mogłem użyć Force Dance, trudno. A, Tetrakan? Nie, niepotrzebny mi Tetrakan. Przy okazji Affection! A czekam na moment, w którym Norn będzie miała prayer. Przy okazji, od kogo ty krakujesz? Od kogo? A. No dobra. Pójdziemy tutaj i będziemy czekać na lepsze czasy. O nie! Evil Wave. To może się źle skończyć.
To się na pewno źle skończy. Aggravate. Dlaczego nie zaatakujesz Kaido, który ma Drain Fizz? Eee, Force Dance w takim razie i Drain na ciebie, a ty użyj Berserk, bo i tak nie masz co użyć? Holy Dance, au. Ach. Przyjdzie moment, w którym... w którym wymienię Kudlaka. Ha! Ha! Okej, to było nawet, e, nawet w porządku. Czy ty masz cokolwiek, co możesz użyć? Nie. E, ty możesz bez problemu Deathbound użyć. Ty możesz bez problemu użyć Maziodyne, mając nadzieję, że oni wszyscy zostaną sparaliżowani, a ty użyj Holy Dance. Tak i właśnie dlatego nie użyłem ani jeden Berserka. Kurczę, Hekate. Okej, to nie działa tak, jak miałem nadzieję, że to będzie działać. Ha. No cóż, e, hmm. Przeliczyłem się. Przeliczyłem się z mechaniką gry niestety. Proszę nie zabijajcie Marii. Proszę nie zabijajcie Marii. Zabiliście Marii. Trudno. Trudno. Mogłem zabić Zouczu, kiedy miałem okazję. Ale nie. Po co? Przy okazji skrakowałem Tetraka na Mazandain, nie jest mi aż tak przyda... Czy ja jestem jeden na wszystkich? Wszyscy na jednego? Aj, no to równie dobrze mogę tych zabić naraz. Czemu nie? Darki kontra wszechświat, brrr, Megiddo. Ha, nie. Po prostu nie. No i powinni wszyscy umrzeć. No. Jej zdobywanie niepotrzebnego mi szczątkowego expa. To takie fajne. To takie fajne.
Ej. To takie niefajne, kiedy wszyscy są albo odporni na fizyczne, albo mają reflect. Najgorsze jest to, że jeśli mają jednego demona z reflektem i... i ja wtedy użyję jak czegokolwiek fizycznego, to i mogę być pewien, że to trafi akurat mnie. No dobra, zabijmy Zouczu. W sumie mogę elekt... Ej, ty nie jesteś odporny na fizyczne. Ha, to było szybkie. Jej! To było o wiele bardziej skomplikowane i niepotrzebne. siedemdziesiąt trzy expa do następnego poziomu. siedemdziesiąt trzy expa! Ale Zouczu i Kumoku mogą być teraz stworzeni przy użyciu katedry cieni. No ale tak. Teraz ściana między światami powinna być na tyle osłabiona, żeby można było już wezwać Babel. O! Punkt połączenia między światami się już pokazuje. O wow! To wygląda wow. Ha, gdzieś w pobliżu Roppongi. A, Hills Building. Ej, czy to nie jest tam, gdzie... E, powinniśmy się przygotować, tak. Nie będę się tam e, na ślepo pchał. A tak, tak, inne demony Beli będą tam na nas czekać. A zostało ich całych dwóch, Belberit i Belzebul. O, Belzebul jest porównywalny. Właściwie to równy Belberitowi w potędze. Aj. No tak. Czyli wygląda na to, że będziemy musieli pokonać Belzebula, Bel Belberita, potem przejść próbę Babel i och. A poza tym, czy anioły będą z nami walczyć? Być może. A, Kaido. A, Kaido, Kaido, Kaido. A Atsuro ma wątpliwości znowu. Niestety ta ścieżka jest... E, e, Nie, nie, Bóg nie jest całkowicie absolutny. Ha. To jest takie... Takie antykatolickie trochę. Gdyby miał fanatycznych katolików oglądających mnie, to pewnie by już miał całą pikietę, całe krucjaty pod oknem. Ups. Ej. Du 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 du. Crush 'em. Uh, um, let's ask the government. Ha, będziemy prosić rząd o więcej czasu. Okej. A, zobaczmy. A, Izuna i Fushimi. A. A, no dobrze. W sumie, skoro mam pięćdziesiąty siódmy poziom, a co ja mogę na pięćdziesiątym siódmym i pięćdziesiątym ósmym? O, Kumoku. Kumoku jest Kishinem? Nie wiedziałem. Nie wiedziałem. A, ale kogo ja chciałem? Chyba Orochiego. O wow, na pięćdziesiątym ósmym nie mam kogo. Behemot. E, kogo potrzebuję? Ariocha i Kresnika. Hmm. Znaczy nie ma moż- nie ma możliwości, żebym użył Mikazuchiego. Ha. Ha. Hekate Jaksa. Chyba to chciałem. Jestem pewien, że... Jestem pewien, że to jest idealny pomysł, żeby stworzyć Orochiego w tym momencie. Co może... Co złego może się stać? O, Orochi z taką magią, e, Cancel Fusion. Będę musiał pomyśleć nad tym, co mu zrobić. E, czy jest... Czy mogę jakoś go fizycznie wzmocnić? A! Nieważne! Pobawię się w fuzję niedługo. Między nagraniami coś tam wykombinuję. Więc cóż, to by było na tyle. W tym odcinku z serii zagrajmy w Shin Megami Tensei Devil Survivor. W następnym odcinku Izuna i Fushimi. Więc do następnego razu, pogromcy demonów.